W wodzie, na lądzie, na drzewie nie ma znaczenia, nie ma ucieczki. Te zwierzęta nie polują, łapią, rozrywają, niszczą. Nie masz nawet szansy, żeby krzyknąć. Niektóre zabijają jednym ugryzieniem, inne powoli cię wykańczają. W tym filmie dowiesz się, jakie są twoje szanse na przeżycie, gdy spotkasz najniebezpieczniejsze zwierzęta. Pamiętaj, w naturze nie przetrwa ten, kto jest silny, ale ten, kto pozostaje niezauważony. jeden. Lew nie atakuje. Przypomina o swoim królestwie. W palącej ciszy Sejweni porusza się cień. To coś więcej niż drapieżnik, to ucieleśnienie strachu. Samiec lwa afrykańskiego, średnio jeden i dziewięćdziesiąt setnych metra wzrostu i ważący do stu dziewięćdziesięciu kilogramów, jest rzadko spotykaną w naturze maszyną do niszczenia. Ma silne mięśnie, a jego szczęka wywiera nacisk do sześciuset pięćdziesięciu psi. Ta siła wystarcza, aby powalić antylopę lub rozbić czaszkę człowieka jednym uderzeniem. Lew nie ostrzega, gdy czuje, że ktoś wkracza na jego terytorium. Jednym ruchem osiąga swój cel. Pierwszym uderzeniem łapa, drugim zębami. Ofiara nie ma szans na ucieczkę ani walkę. W naturze szanse na przeżycie człowieka, który spotkał się twarzą w twarz z lwem, wynoszą około piętnaście do dwudziestu. Odsetek ten zmienia się w zależności od siły ataku, czasu reakcji i wytrzymałości fizycznej.
Jeste bezbron, ni prskoto ni sam.
On natomiast jest u szczytu równowagi, uosobieniem łowcy. W tej części zmierzysz się nie tylko ze zwierzęciem, ale także z nieubłaganym prawem natury. Kiedy lew atakuje, nie jest to wynik głodu, ale konsekwencja podjętej decyzji. Jeśli spojrzysz mu w oczy, nie zobaczysz istoty, która cię rozpoznaje, ale samą zasadę. dwa. Zabójczy wieloryb nie w wodzie, ale w karze. Nawet jeśli powierzchnia oceanu jest spokojna, pod wodą rozgrywa się zupełnie inny scenariusz. Wieloryb zabójca, lub naukowo orka, jest najinteligentniejszym i najbardziej systematycznym drapieżnikiem w naturze. Dorosła orka ma około osiem metrów długości, waży sześć ton i może poruszać się z prędkością blisko pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. Podczas ataku wykorzystuje nie tylko swoją siłę, ale także inteligencję grupową. Komunikując się w stadach, otacza swoją ofiarę, blokuje jej drogi ucieczki i wywiera presję psychiczną. Nie zabija swojej ofiary od razu. Wstrząsa nią, ciągnie, wyrzuca na powierzchnię wody i powoli unieszkodliwia. Takie jest jej naturą. Najpierw kontrola, potem egzekucja. Prawdopodobieństwo przeżycia w wodzie osoby, która bezpośrednio spotkała orkę, wynosi od dziesięciu do dwudziestu procent.
Odsetek ten spada jeszcze bardziej, gdy oddalamy się od łodzi. Orka jest bowiem nie tylko silna, ale także cierpliwa, inteligentna i bezlitosna. Jej atak nie jest odruchem, ale świadomą decyzją. W tej części zobaczysz, jak polowanie może być stosowane nie jako instynkt, ale jako forma rozumowania. trzy. Waran z Komodo gryzie, czeka, rozkłada. Ten gad, poruszający się cicho po śpieczonych ziemiach Indonezji, jest jednym z najbardziej cierpliwych katów natury. Waran z Komodo to ogromna jaszczurka, która może osiągać długość do trzech metrów i ważyć prawie dziewięćdziesiąt kilogramów. Jednak to nie jego rozmiar sprawia, że jest śmiertelnie niebezpieczny, ale jego strategia. Nie atakuje, tylko śledzi. Gryzie, a potem się wycofuje. W ślinie w jego pysku znajduje się ponad pięćdziesiąt różnych bakterii i specjalnych białek trujących. Trucizna ta zapobiega krzepnięciu krwi ofiary, obniża ciśnienie krwi i powoduje osłabienie. Ofiara zwalnia, upada, traci siły. Wąż czeka, nawet się nie zbliża. Wie bowiem, że śmierć już się rozpoczęła. Jeśli osoba ugryziona przez smoka z Komodo nie otrzyma szybkiej pomocy, jej szanse na przeżycie wynoszą poniżej trzydziestu procent. Nawet jeśli ugryzienie wydaje się powierzchowne, infekcja rozprzestrzenia się w ciągu kilku godzin na całe ciało. W tej części zobaczysz, jak pozornie proste ugryzienie prowadzi do systematycznego wyniszczenia organizmu. Smok z Komodo nie zabija, obserwuje upadek. cztery. Czarna mamba obserwuje oczy ofiary, gdy wstrzykuje jej jad. W gorących zaroślach Afryki, pośród ciszy, czai się śmierć. Czarna mamba jest jednym z najszybszych i najbardziej śmiercionośnych węży w naturze. Ma średnio od dwóch i pięciu dziesiątych do czterech i pięciu dziesiątych metra długości i może poruszać się z prędkością dwudziestu kilometrów na godzinę. Jej jasnoszara skóra sprawia, że w cieniu jest prawie niewidoczna. Swoją nazwę zawdzięcza nie ciału, ale czerni wewnątrz pyska, tam znajduje się kolor śmierci. Jej jad jest neurotoksyczny. W ciągu kilku sekund paraliżuje układ nerwowy i zatrzymuje oddech. Jedno ugryzienie powoduje wstrzyknięcie od dziesięciu do piętnastu miligramów jadu, podczas gdy do zabicia człowieka wystarczy zaledwie trzy dziesiąte miligrama. Nie jest agresywny, ale gdy zostanie osaczony, w ciągu kilku sekund może spowodować śmierć. W momencie ugryzienia nie odczuwa się żadnych objawów, ale po kilku minutach mięśnie zaczynają drgać, a język sztywnieje. Jeśli nie zostanie podane antidotum, szansa na przeżycie wynosi poniżej dziesięć procent.
Czarna mamba nie jest agresywna, jest żywym ostrzeżeniem. Jeśli ją zobaczysz, natura postanowiła skreślić cię ze swojej listy. W tej części zobaczysz najszybszą egzekucję w ciszy. pięć. Tygrys, jeśli czujesz jego oddech za plecami, to znaczy, że jesteś spóźniony. W cieniu azjatyckich lasów pojawia się duch, zbliżający się cichymi krokami. Tygrys jest zarówno uosobieniem wdzięku, jak i dzikości natury. Średnio mierzy trzy metry długości, waży dwieście pięćdziesiąt kilogramów, a jego siła mięśni jest pięciokrotnie większa od siły człowieka. Jego szczęka wywiera nacisk blisko tysiąc psi, co oznacza siłę wystarczającą do złamania kręgosłupa jednym uderzeniem. Jego efektowne pręgi to nie tylko ozdoba, ale także kamuflaż, dzięki któremu staje się niewidoczny w ciemnym lesie. Najpierw obserwuje swoją ofiarę, potem cicho się do niej zbliża i atakuje w odpowiednim momencie. Celem jest szyja lub kark. Jednym ugryzieniem przerywa kręgosłup, a życie kończy się w ciągu kilku sekund. Kiedy zostajesz zaatakowany przez tygrysa, szanse na ucieczkę są prawie zerowe. Szanse na przeżycie osoby zaatakowanej przez tygrysa wynoszą poniżej piętnastu procent, ponieważ atak nie jest odruchem, ale zaplanowaną egzekucją. Tygrys nie tylko zabija swoją ofiarę, ale całkowicie ją ucisza. W tej części zobaczysz, jak śmierć nadchodzi w najcichszej chwili lasu, jak rządzi bez wywoływania żadnych odczuć. Jeśli w naturze usłyszałeś oddech tygrysa, to znaczy, że już dawno zostałeś zauważony. sześć. Lampart pozostaje cichy, po cichu zamyka gardło.
G D Y zapada noc, las wstrzymuje oddech.
Kiedy nawet liść nie drgnie, on się porusza. Lampart jest najcichszym i najbardziej niewidzialnym drapieżnikiem w naturze. Jego ciało jest symbolem zwinności, waży do dziewięćdziesięciu kilogramów, a siła jego mięśni pozwala mu unieść na drzewo ciężar trzykrotnie większy od jego własnej masy ciała. Jego pazury o długości sześćdziesięciu centymetrów powalają jelenia jednym ruchem. Jego szczęka ma siłę pięćset psi, co wystarcza, aby jednym ugryzieniem rozerwać ludzkie gardło. Nie zdradza swojej obecności ofierze, nie słychać nawet jego oddechu. Jego oczy są przystosowane do widzenia w nocy. Potrafi rozróżniać kolory nawet w ciemności. Podchodzi, skacze i celuje w gardło. Nie słychać ani ryku, ani krzyku, pozostaje tylko cisza. Szansa na przeżycie osoby zaatakowanej przez lamparta wynosi poniżej dwudziestu pięciu procent. Nie atakuje on bowiem, ale zabija. Lampart nie jest zabójcą, lecz wykonawcą niewidzialnego prawa natury. W tej części zobaczysz, jak cień łączy się ze śmiercią, a cisza jest w rzeczywistości najgłośniejszym krzykiem. siedem. Orzeł koronowany przybywa z góry. Sprawia, że zapomina się o dole.
Kiedy niebo jest ciche, niebezpieczeństwo jest najbliżej. Orzeł koronowany jest panującym łowcą powietrznym afrykańskich lasów. Dzięki rozpiętości skrzydeł wynoszącej dwa metry i wadze sięgającej sześciu kilogramów, osiąga doskonałą równowagę między prędkością a siłą. Jego szpony osiągają dziesięć centymetrów. Każdy z nich ma siłę wystarczającą, aby jednym ruchem złamać czaszkę ofiary. Jego wzrok jest siedem razy ostrzejszy od ludzkiego. Może dostrzec ruch z odległości trzech kilometrów. Krąży w górze, czeka, obserwuje. Kiedy wybierze cel, cicho nurkuje w dół. Znalezienie się pod cieniem spadającym z prędkością czterdziestu metrów na sekundę jest jak poczucie oddechu śmierci. Kiedy szpony wbijają się w klatkę piersiową, nie słychać krzyku ani nie ma ucieczki. Ofiara unosi się w powietrze, a kilka sekund później spada na ziemię. Pozostaje cisza. Szansa na przeżycie osoby zaatakowanej przez orła koronowanego wynosi poniżej dwudziestu procent. Atak kończy się, zanim zdąży zadziałać odruch obronny. Śmierć spadająca z góry jest niewidoczna, ale wyczuwalna. W tej części dowiesz się, dlaczego niebo nie zawsze oznacza wolność, a czasem egzekucję. osiem. Rekin byczy, śmierć nadchodzi, zanim fale się podniosą. W mętnych wodach oceanu porusza się niewidoczny cień. Rekin byczy jest najbardziej nieprzewidywalnym drapieżnikiem mórz. Ten gatunek, osiągający średnio trzy metry długości i wagę do trzystu kilogramów, jest jedynym dużym rekinem, który może żyć zarówno w wodach słonych, jak i słodkich. Siła jego szczęki wynosi tysiąc trzysta pięćdziesiąt psi, co wystarcza, aby jednym ugryzieniem złamać nawet skorupę żółwia. Ma ograniczone pole widzenia, ale jego zmysł węchu jest niezwykły. Potrafi wyczuć krople krwi z odległości jednego kilometra. Kiedy zauważa ofiarę, szybko zmienia kierunek i atakuje od dołu. Pierwsze ugryzienie jest testem. Drugie to egzekucja. Zazwyczaj atakuje w ciemnej wodzie, bez żadnego ostrzeżenia. Nie widać żadnych płetw ani fal. Zauważysz tylko zmianę koloru wody. Szansa na przeżycie osoby zaatakowanej przez rekina byczego wynosi poniżej trzydziestu procent. Głębokie rany, utrata kończyn i utrata krwi to najczęstsze przyczyny śmierci. W tej części zobaczysz, jak cisza oceanu zamienia się w pułapkę i jak cicha może być strach pod wodą. dziewięć. Borsuk, mały, ale nieustępliwy. Patrząc na jego rozmiar, można by pomyśleć, że jest nieszkodliwy, ale borsuk jest jednym z najodważniejszych zwierząt w naturze. Waży zaledwie około dwanaście do piętnastu kilogramów, ale jego muskulatura jest tak silna, że potrafi wyrwać się z pazurów lwa. Jego skóra jest gruba i trudno ją przebić nawet strzałą. Jego mięśnie szczęki są na tyle silne, że mogą złamać kość, a pazury sięgają nawet czterech centymetrów.
Atakując, celuje w oczy i najsłabsze punkty drapieżników. Walczy z jadowitymi wężami, plądruje jul, a nawet potrafi rzucić wyzwanie stworzeniom tak śmiercionośnym jak rekiny. Nie ma dla niego zagrożeń, są tylko granice, które za każdym razem przekracza. Szansa na przeżycie osoby zaatakowanej przez mrówkojada wynosi ponad sześćdziesiąt procent, ponieważ zwierzę to skupia się bardziej na odstraszaniu niż zabijaniu. Jednak odsetek obrażeń wynosi prawie sto procent. To zwierzę nie wie, co to jest strach. W tej części zobaczysz, że odwaga nie ma nic wspólnego z niewielkimi rozmiarami, a największą wściekłość można znaleźć w najmniejszym ciele w naturze. dziesięć. Olbrzymia ośmiornica nie daje się złapać, pożera. W najciemniejszych głębinach oceanu, gdzie nawet światło zapomina o istnieniu, panuje olbrzymia ośmiornica. To stworzenie jest najcichszym, ale i najbardziej śmiercionośnym drapieżnikiem podwodnego świata. Jego ciało waży około pięćdziesiąt kilogramów, ale każda z ośmiu macek może osiągnąć długość do czterech metrów. Na każdej maćkach znajdują się setki przyssawek, a każda z nich wywiera siłę przyciągania do trzydziestu kilogramów. osiemdziesiąt procent jego mięśni to czysta siła, co sprawia, że jest na tyle silny, że może z łatwością obezwładnić zwierzę kilka razy większe od siebie. Jego ramiona nie tylko owijają się wokół ofiary, ale także powoli ją ściskają. Klatka piersiowa ofiary zapada się, uniemożliwiając jej oddychanie, a płuca wypełniają się wodą. Nie jest to atak, ale cierpliwa egzekucja. Kolor jego skóry zmienia się w jednej chwili, wtapia się w otoczenie, nie zdradzając swojej ofiary aż do ostatniej sekundy. Szansa na przeżycie człowieka zaatakowanego przez gigantyczną ośmiornicę wynosi około dwadzieścia procent. Połączenie ciśnienia głębokich wód, braku tlenu i siły fizycznej sprawia, że ucieczka jest prawie niemożliwa. Dla niego śmierć nie jest celem, ale działaniem zintegrowanym z równowagą natury. W tej części zobaczysz, jak niewidzialne ręce morza obejmują śmierć i jak cisza w rzeczywistości niesie ze sobą krzyk. jedenaście. Gepard, jeśli próbowałeś uciec, to już przegrałeś. Na spalonej słońcem równinie Afryki nawet wiatr nie jest w stanie go dogonić. Gepard jest jedynym sędzią natury w kwestii prędkości. Ten drapieżnik, ważący średnio od sześćdziesięciu do siedemdziesięciu kilogramów, jest najszybszym zwierzęciem lądowym na świecie, osiągającym prędkość biegu sto dziesięć kilometrów na godzinę. Jego budowa mięśni ewoluowała pod kątem krótkich wybuchów energii. Elastyczny kręgosłup sprawia, że przy każdym kroku jego ciało napina się jak sprężyna. Jednym skokiem pokonuje odległość do siedmiu metrów. Z sercem bijącym z częstotliwością dwustu pięćdziesięciu uderzeń na minutę, oddechem przyspieszającym trzy razy na sekundę i niecofającymi się pazurami jest prawdziwą maszyną śmierci. Ma niezwykle ostry wzrok. Potrafi dostrzec poruszające się zwierzę z odległości pięciu kilometrów. Kiedy wybiera ofiarę, Jego ciało napina się jak strzała i nagle wyskakuje. W ciągu pierwszych pięciu sekund przyspiesza od zera do stu kilometrów na godzinę. W momencie zderzenia celem jest zazwyczaj gardło lub kark. Śmierć jest bliska jak oddech. Szansa na przeżycie człowieka zaatakowanego przez geparda wynosi około trzydzieści pięć procent. Nie atakuje on bowiem, aby zabić, ale kieruje się instynktem. Jednak gdy już podejmie decyzję, wynik jest nieunikniony. Ucieczka po ataku jest prawie niemożliwa, ponieważ gepard jest mistrzem celności, a nie prędkości. W tej części zobaczysz, jak najszybszy cień natury przynosi śmierć i dlaczego ucieczka tylko przedłuża koniec. Gepard zabija nie szybko, ale zdecydowanie. W jego naturze nie ma błędów, są tylko wyniki.